Nie mogę uwierzyć, że biegacze wciąż robią jeden i ten sam błąd, czyli kiedy robić rozgrzewkę. Zanim o tym Ci opowiem, przypominam, że zostały tylko 3 dni do końca zapisów na weekendowy obóz biegowy Joga i bieganie, gdzie nauczysz się ćwiczeń, nauczysz się rozgrzewki, nauczysz się poizometrycznej relaksacji mięśni, żeby biegać szybciej, bez kontuzji i na długie lata. Link do strony obozu i do zapisów, do więcej informacji znajdziesz tutaj w opisie filmu. Musisz tam kliknąć i przejść na stronę obozu. Za każdym razem, kiedy pytam biegaczy, kiedy robić rozgrzewkę, zawsze odpowiadają źle. Nigdy nie robimy rozgrzewki przed bieganiem. Powtarzam jeszcze raz, nigdy nie robimy rozgrzewki przed bieganiem. Jak myślisz, dlaczego tak mówię? Osoby, które oglądają ten kanał, to myślę, że już powinny dawno wiedzieć. A teraz póki się zastanawiasz, to napisz w komentarzu pod filmem, pochwal się, gdzie startowałeś albo gdzie będziesz startować w najbliższym czasie w zawodach. A ja Tobie już spieszę z odpowiedzią. Przed bieganiem nigdy nie wykonujemy rozgrzewki na zimne, sztywne, przykurczone, niedokrwione mięśnie, które jedne mają tendencję do przykurczenia, drugie do osłabienia, które ulegają przykurczeniu, na przykład zginacze stawu biodrowego. Jeszcze Ty siedzisz cały dzień, przebywasz w pozycji statycznej, więc tym bardziej dochodzi do tak zwanego przykurczu zgięciowego. I Ty na przykład wykonując dynamiczne, gwałtowne, szybkie, szarpiące ruchy na te sztywne, zimne i tym bardziej nierozgrzane mięśnie, to Ty tylko i wyłącznie te mięśnie nadrywasz. Czyli prosisz się o kontuzję. To w takim razie co robić przed bieganiem? Pewnie się zastanawiasz, bo wszędzie w internecie tłuczą o tej rozgrzewce, którą, jak już teraz wiesz, nigdy nie robiłem przed bieganiem. Więc co robić przed bieganiem? Tylko i wyłącznie rolowanie przy użyciu rolera, najlepiej gładkiego. Rolujemy grupy mięśniowe, które będą na przykład pracowały podczas naszego biegania. Łydki, tył uda, przód uda, bok uda, wewnątrz uda, pośladki. O pośladkach często zapominacie, no i oczywiście również stopy. Po co wykonujemy takie rolowanie? Właśnie, żeby przyspieszyć przepływ krwi, uwodnić nasze tkanki, podnieść temperaturę naszych tkanek. Też jest takie uczucie tych lekkich nóg, bo często jest tak, że jak zaczynamy biec, jesteśmy tacy zamuleni, nasza kotłownia się rozpala dopiero na trzecim, czwartym, piątym kilometrze, więc tutaj skracamy ten czas tego takiego dojścia do siebie, żeby właśnie nam się od razu fajnie biegło dzięki rolowaniu. Teraz pewnie pojawia się kolejne pytanie. To kiedy faktycznie się rolować? <laughs> Kiedy faktycznie powinniśmy robić tą rozgrzewkę i po co? Rozgrzewkę wykonujmy tylko i wyłącznie przed na przykład częścią główną. Czyli jeżeli w swoim treningu mamy na przykład interwały, to robimy rolowanie dynamiczne przed treningiem, rozbieganie, na przykład te 3 km i dopiero potem rozgrzewkę przed częścią główną, czyli przed interwałami. I gdzie w tej rozgrzewce zaczynamy od prostszych, łatwiejszych ćwiczeń, do coraz to bardziej trudnych, skoordynowanych, obejmujących większe partie, do następnie przechodząc płynnie do troszeczkę bardziej dynamicznych ćwiczeń, jak przeplatanki, skipy czy inne rzeczy, a nie na odwrót od razu skipy, bo też można robić w dobrym miejscu tą rozgrzewkę, ale robić ją źle, bo wykonywać na początku gwałtowne, dynamiczne ruchu nie. Zacznijmy od spokojniejszych ruchów, dopiero potem pod wpływem rozgrzewki wdróżcie coraz to bardziej dynamiczne ćwiczenia. I teraz, po co wykonujemy taką rozgrzewkę, bo zaraz ktoś powie, że a latem ja już jestem rozgrzany, nie muszę się rozgrzewać. Nieprawda. Jednym z celów rozgrzewki jest oczywiście podniesienie temperatury, ale nie tylko i wyłącznie to. Celem rozgrzewki jest również przygotowanie naszego aparatu ruchu do trudu obciążeń wysiłkiem fizycznym, czyli na przykład tutaj do interwałów, czyli żebyśmy się nie pozrywali na tych dynamicznych interwałach. Kolejna sprawa to poprawa zakresu ruchomości w miejscach, gdzie ta ruchomość powinna być jak największa. Poprawa stabilności, koordynacji, czucia naszego ciała, tej takiej świadomości naszego ciała, prawa ręka, lewa noga, kolano i tak dalej. Plus też również ćwiczenia oddechowe, które na przykład zabezpieczą nas przed kolką i w trakcie tej rozgrzewki też powinny się znajdować przemycone gdzieś tam pomiędzy elementy techniki biegu, bo jeżeli powtarzasz to ileś set razy, to potem faktycznie zajarzysz i troszeczkę będziesz ładniej biegać, ekonomiczniej przede wszystkim zminimalizowanym ryzykiem kontuzji. Więc dzięki temu, że ta rozgrzewka jest w odpowiednim momencie i przed interwałami się przygotowujesz na przykład, to Twoje wszystkie zdolności psychofizyczne są w najwyższym momencie, w najwyższym punkcie, najwyższym szczycie, kiedy zaczynasz ten główny trening. Więc nie zaczynasz z jedynki w aucie, tylko od razu z trójki, czwórki, piątki i potem rakietu, a nie z jedynki, kiedy się trzeba rozgrzać tę kotłownię, albo zaczniesz mocno odcinek w pałę i się pozrywasz, bo Twoje mięśnie nie są przygotowane do takiego wysiłku, bo nie są poprawiony ich zakres ruchomości, nie była zrobiona na przykład aktywacja mięśni i tak dalej, i tak dalej.
Więc teraz już wiesz, kiedy, po co, jak i dlaczego powinieneś wykonywać rozgrzewkę. Podsumowując, przed bieganiem wykonujemy tylko i wyłącznie rolowanie przy użyciu wałka, rolera, najlepiej gładkiego. Potem robimy to spokojne bieganko i rozgrzewka od prostszych do coraz to trudniejszych, skomplikowanych, bardziej złożonych ćwiczeń, a na koniec troszeczkę bardziej dynamicznych i dopiero potem zaczynamy interwały. Oczywiście jeszcze świetnie byłoby, jakbyś zrobił 2-3 przebieżki 100-metrowe przed tymi interwałami. A jeżeli typ Twojego treningu polega na tym, że idziesz, biegniesz i wracasz do domu i to jest koniec, to przed treningiem wykonujesz tylko i wyłącznie rolowanie, idziesz, biegniesz sobie coś tam, nie wiem, dyszkę, wracasz do domu i na koniec treningu robisz rozciąganie statyczne w miejscu bez pogłębiania, bez szarpania, bez dziwnych, dynamicznych ruchów. Tylko trzymasz pozycję rozciągnięcia 2 minutki. Pamiętamy, rozciąganie nigdy nie może boleć. Na koniec przypominam jeszcze raz o ostatnich 3 dniach zapisów na weekendowy obóz biegowy yoga i bieganie, gdzie nauczysz się ćwiczeń po izometrycznej relaksacji mięśni, nauczysz się troszeczkę jogi, szczególnie osoby początkujące, pobiegasz w górach i dowiesz się, jak biegać lepiej, szybciej i bez kontuzji. A jeżeli Tobie ten termin nie pasuje, to i tak napisz do mnie przez stronę, jest tam formularz, który pokazuje, że termin Tobie nie pasuje, więc napisz przez ten formularz, bo będą kolejne weekendowe obozy, być może jeszcze w tym roku. Do zobaczenia, Paweł Matner, trener biegania i fizjoterapeuta. Pozdrawiam, biegajcie, bądźcie zdrowi. Cześć.